Shalom Aleichem, dlaczego Żydzi się kiwają? A, to zależy. Bo jeśli Żyd kiwa się z boku na bok, z nogi na nogę, to pewnie to znaczy, że chce mu się sikać. Ale jeśli kiwa się do przodu i do tyłu, to można założyć, że się modli. Kiwanie się jest nieodłączną częścią modlitwy żydowskiej. W Księdze Psalmów mamy napisane, że całym sobą mamy wielbić Boga. Całym ciałem mamy się modlić. Kabała uczy nas, że dusza jest jak płomień świecy, który chce się oderwać i ulecieć w górę. Kiwając się, imitujemy płomień świecy, bo nasza dusza w czasie modlitwy chce wyskoczyć wręcz z ciała i ulecieć w górę. Historycznie kiwanie się było tylko elementem kultury chasydzkiej, ale dzisiaj kiwa się każdy Żyd w czasie modlitwy, bo tak naprawdę każdy w sercu chce być chasydem, szczególnie Litwaki, tylko się nie przyznają. Kiwanie się jest częścią modlitwy, jest też częścią skupienia się, koncentracji w czasie modlitwy. Kiwanie się jednak jest tylko jedną z wielu ekspresji modlitewnych, jakie można zobaczyć w synagodze. Bo w chasydzkich synagogach można zobaczyć ludzi klaskających w ręce, wznoszących ręce do góry, podskakujących. W zasadzie ekspresji nie ma końca, zależy, co komu w duszy gra. No ale tą najpopularniejszą ekspresją jest właśnie kiwanie się. Teraz już wiesz. Lachaim.